Prosty Kościół jest sposobem życia.
Simple church is a way of living. The reality of a simple church is the idea of living out the life of Christ in the midst of the people on a regular basis.
Idea prostego Kościoła polega na nieustannym praktykowaniu życia Chrystusa pośród zwykłych ludzi. Koncepcją początkową jest prawda, że gdzie dwóch lub trzech zgromadzonych w imię Jezusa, tam On jest pośród nich.
So it starts with the concept of where two or more are gathered, Jesus Christ is in their midst. And it literally invades every aspect of life.
I to dosłownie wdziera się do każdego aspektu życia.
I think that the human heart is created for relationship.
Sądzę, że serce człowieka stworzone jest dla relacji.
The human heart is created um, for authenticity.
Serce ludzkie jest stworzone dla autentyczności.
The human heart hungers to be valued, and house church provides it.
Ludzkie serce jest głodne tego, aby je ceniono. A Kościół domowy to właśnie daje. Kiedy spędzamy dzień blisko siebie, to najwspanialszą rzeczą jest to, że jestem wystarczająco blisko, aby poznać twoje życie.
When you got a close-knit family like that, the greatest thing is that I'm close enough to know your life.
I jeżeli jest coś, co wpływa na twoje życie, to ja wiem, co to jest, ponieważ to wpływa również na mnie, bo jestem częścią twojego życia.
And when something affects you, because I know your life, it affects me because I'm a part of your life. And the beauty of that is that, as the Bible says, then I am my brother's keeper.
Piękne jest to, że jestem wtedy, tak jak mówi Biblia, stróżem mojego brata. Ponieważ jesteśmy połączeni, miłość nakłania mnie, bym zrobił wszystko, aby zaspokoić twoje potrzeby.
And then love, because we're intertwined, will make me do everything I can to meet your need.
Kościół nie jest miejscem, do którego chodzimy, ale tym, kim jesteśmy, kim jesteśmy razem.
Church isn't where we go, it's who we are, and it's who we are together.
Celem Kościoła jest być miejscem, w którym ludzie znają się bardzo blisko, gdzie są na siebie wrażliwi.
Church is meant to be a place where people know each other intimately, vulnerably.
Kościół to rodzina, w rzeczywistym sensie tego słowa.
It's a family in the truest sense of the word.
Bóg włożył w serce człowieka głębokie pragnienie prawdziwej relacji.
God built into man's heart a deep desire for true relationship.
Świat nie może zaspokoić tego pragnienia.
The world can't fill that desire.
To musi być Kościół.
It has to be the church.
I prawdziwa, głęboka relacja może się zawiązać jedynie pomiędzy małą grupą ludzi, którzy dzielą się swoim życiem.
And true relationship can only happen amongst a small group of people who share their lives together.
Każdy jest zaangażowany. Bóg udziela ludziom mocy, aby czynili rzeczy, których nigdy wcześniej nie robili.
God is empowering people to do things they have never, ever done before.
I częścią tego jest prowadzenie Kościoła, który nie wygląda jak Kościół, w którym ludzie nie siedzą w ławkach, pasywnie słuchając.
And a real part of that is having a church that doesn't look like a church, where people are not sitting in rows and listening passively.
My szkolimy na nowo i wdrażamy w służbę zupełnie nowe pokolenie wierzących.
We're retraining, recycling a whole new generation of believers.
Prosty Kościół jest miejscem, w którym każdy może się zaangażować, a nawet musi się zaangażować.
The simple church is a place where everyone can get involved. In fact, they must get involved. In many traditional churches, Christians show up once a week to learn from one person.
W wielu tradycyjnych kościołach chrześcijanie pokazują się raz na tydzień, aby słuchać jednej osoby. Nic ze sobą nie przynoszą, jest zatem jeden członek, nie ma reszty ciała.
They bring nothing with them, and the rest of the body misses out.
Gdy jesteś wśród wierzących, chodzi o rozmowę.
When you're with believers, it is about conversation.
Nie chodzi o mój autorytet nad tobą w dziedzinie nauczania.
It isn't about my authority over you in teaching. It's not me telling you, this is how you gotta be.
Nie chodzi o to, żebym ci mówił, ma być tak, a nie inaczej.
It's about, this is what I see here.
Chodzi o to, żebym powiedział, ja widzę to tak i tak, a ktoś inny powie tak, ale...
And someone else saying, yeah, but, and, and coming to consensus.
I w ten sposób dochodzimy do porozumienia.
I really cling to the First John passage that says, you know, you don't need anyone to teach you.
Lubię ten fragment pierwszego listu Jana, który mówi, nie potrzebujecie, żeby was ktoś uczył, Duch Święty was uczy.
The Holy Spirit will teach you.
Nowy Testament przedstawia Kościół jako miejsce, gdzie ludzie spotykają się ze sobą nawzajem.
The New Testament describes the church as a place where everybody needs each other. Christians are gifted in different ways, and the church meeting is to be a place where each person contributes.
Chrześcijanie są różnorodnie obdarowani i każda osoba ma swój wkład w spotkanie Kościoła.
When you come together, everyone has a hymn or a word of instruction, a revelation, a tongue, or an interpretation.
Gdy schodzicie się razem, jeden ma hymn, drugi słowo pouczenia, objawienie, języki albo ich wykład, a wszystko to musi być czynione dla umocnienia Kościoła.
All of these must be done for the strengthening of the church. People take
Ludzie dużo więcej biorą ze spotkania, gdy każdy jest zaangażowany.
So much more away from a church meeting when everyone is involved.
W prostym kościele nie chodzi jedynie o spotkanie.
But simple church isn't just about a meeting. The Apostle Paul wrote about a priesthood of all believers.
Apostoł Piotr pisał o kapłaństwie wszystkich wierzących.
The work of the kingdom is not assigned to an elite group of professionals.
Praca w królestwie nie została złożona w ręce grupy profesjonalistów. Był czas wielkich ludzi.
It was time for big people to come, and we knew big guys, Billy Graham, Reinhard Bonnke, and we were always looking at them, praying for them to do the work.
Byli wielcy ludzie, tacy jak Billy Graham, Reinhard Bonnke, a my zawsze spoglądaliśmy na nich i modliliśmy się o nich, żeby wykonywali pracę. I myśleliśmy, że pewnego dnia oni ostatecznie zdobędą cały kraj, ale to nie nastąpiło.
And we thought one day they will eventually reach the whole country, but this didn't happen. I personally believe that there will be another time when we'll have army of Billy Graham, army of Reinhard Bonnke, and that's, that's the time I believe for.
Osobiście wierzę, że nadchodzi czas, w którym będziemy mieli armię Billy Grahamów, armię Reinhardów Bonnke. To jest coś, w co wierzę i jestem przekonany, że ruch Kościoła domowego uwolni tych ludzi do posługi.
And in the church, home church movement, this is the moment that's gonna release those people into the ministry.
A gdy będziemy mieli armię takich ludzi, to wówczas dotrzemy aż po krańce ziemi.
And when we have army of those people, then we're gonna reach the ends of the earth.
Jest absolutnie konieczne, aby ludzie nie będący duchownymi zakładali kościoły.
It is absolutely essential that lay people start churches.
Potrzebujemy pastorów oraz ludzi, którzy skupiać się będą na wyposażaniu laików.
We need pastors, we need people to focus on equipping the lay people. We need, we need those apostolic roles, evangelist roles, but their role is to, to train people how to be the church, how to do the church, and how to reproduce the church.
Potrzebujemy funkcji apostoła czy ewangelisty, ale oni mają uczyć innych, jak być kościołem, jak prowadzić kościół i jak pomnażać kościół. W rzeczywistości to członkowie Kościoła jako wspólnota są odpowiedzialni za zakładanie nowych kościołów.
And it's actually the, the people in the church as a, as a collective body that are responsible for then starting churches.
Gdy każdy jest zaangażowany i praca Królestwa nie jest ograniczona do elity absolwentów seminariów, Kościół może się pomnażać z ogromną prędkością.
When everyone's involved and kingdom work isn't left to the select few with seminary degrees, the church can multiply extremely rapidly.
Gwałtownie pomnażający się Kościół. Wolfgang Simpson jest specjalistą wzrostu Kościoła.
Wolfgang Simson is a church growth specialist. He spent years studying how to catalyze successful church growth.
Spędził lata badając sposoby na skuteczny wzrost Kościoła.
I know how to look at statistics.
Wiem, jak czytać statystyki i pamiętam, jak celebrowaliśmy Yonggi Cho, jak celebrowaliśmy Billa Hybelsa czy Ricka Warrena i innych, którzy stworzyli model wzrastającego Kościoła, który wzrastał od dziesięciu tysięcy do jedenastu tysięcy w ciągu roku, a w następnym roku miał już dwanaście tysięcy.
I know how we celebrated Yonggi Cho. I know how we celebrated Bill Hybels. I know how we celebrated Rick Warren. I know how we celebrated Walt Kallestad and others that kind of had a growing church model. And it kind of grew like from ten thousand to eleven thousand in one year, and to twelve thousand another year, which is like good growth.
To jest dobry wzrost. Ale potem przyglądałem się kościołowi domowemu liczącemu dziewięć osób, który zazwyczaj podwaja swą liczebność w ciągu roku do osiemnastu osób, a potem do trzydziestu sześciu osób.
But then I look at a house church of nine people, and typically through their lifespan will just double once a year
I wiecie co?
to thirty-six people.
Ten kościół rośnie w zasadzie dziesięć razy szybciej niż najbardziej dynamiczny ruch wzrostu Kościoła opisywany w magazynach chrześcijańskich, albo taki, o którym opowiada się w telewizji.
And if it carries on growing, you know, it basically grows ten times faster than the fastest growing church movement that we celebrate in our magazines, that will talk to us from our T V screens. We have something that is ten times more explosive.
Mamy coś, co jest dziesięć razy bardziej wybuchowe.
And uh, the gospel will never get to the ends of the earth.
Ewangelia nie dotrze aż po krańce ziemi i nie wykonamy zadania, jakie Pan nam powierzył, jeżeli nie będziemy mieli zdolności reprodukcyjnych i serca na to nastawionego, które poprowadzi nas naprzód.
We will never finish the task he left the church to do unless we really can. We have the reproductive skills and um, reproductive heart that can move things forward.
Kościoły domowe wzrastają tak szybko, ponieważ przeskakują pewne bariery, które zazwyczaj spowalniają wzrost Kościoła.
Simple churches can multiply extremely rapidly because they bypass several barriers that normally slow church multiplication down.
Bariery wzrostu Kościoła.
It takes the average building-based church in most mainline denominations anywhere from a million to two million dollars to start a single church.
W przypadku głównych denominacji w U S A koszt założenia jednego kościoła waha się pomiędzy jednym a dwoma milionami dolarów. To koszt zakupu nieruchomości i przeciętny kościół
Now, that's including property and whatnot. And the average
Church that starts, the average church that new church starts, if it multiplies at all, it'll multiply at best once every two to five years.
W ogóle się nie pomnaża. On w najlepszym wypadku pomnaża się raz na dwa do pięciu lat, a większość nowo założonych kościołów nie pomnaża się i kropka, ponieważ chodzi w nich o to, żeby przyciągnąć ludzi, a to w tym celu, by Kościół stał się, mówiąc w cudzysłowie, samowystarczalny.
And most new planted churches don't multiply, period, because it's all about bringing people in. It's attraction again, to try and become sustainable.
Samowystarczalny oznacza, że stać nas na pensję i na budynek.
Sustainable meaning we can afford our salary, and sustainable meaning we can afford our building.
A to, co pozostanie, możemy przeznaczyć na posługę i na misję.
And then whatever is left over we can do for ministry and mission.
W ciągu ostatnich lat zaczęliśmy sobie uświadamiać, że jeżeli naprawdę mamy wywrzeć wpływ na narody świata i pomnażać się w tempie, w jakim Bóg chce, abyśmy się pomnażali, to musimy znaleźć prostszy sposób niż budowanie służby pięciorakiej czy szkolenie ludzi przez pięć lat w koledżach biblijnych, zanim cokolwiek będą mogli poprowadzić.
But in the last um, number of years, we've begun to realize that if we are going to really affect the nations of the world and multiply at the pace God wants us to multiply, it has to be done much simpler than just the raising up of fivefold ministries and people going through four or five <laughs> years and in some form of Bible college or training before they can lead anything. We needed this organic, spontaneous multiplication growth.
Potrzebujemy organicznego, spontanicznego wzrostu opartego o pomnażanie.
And so when you begin to dream those dreams, you come back to a simpler way of looking at it.
Gdy zaczynasz o tym marzyć, to powracasz do prostoty Kościoła i uświadamiasz sobie, że ten sposób jest bardzo stosowny.
And then, of course, you realize that fits in very much with the way the early church operated.
Szkolenie nie jest złą rzeczą, ale staje się niebezpieczne, gdy uznajemy je za warunek wzrostu.
Training isn't a bad thing. It's when it becomes a requirement for multiplication that it becomes dangerous.
Aby się pomnażać, kościoły nie potrzebują profesjonalnych liderów, ani wspaniałych muzyków.
Churches don't need professional leaders in order to multiply. They don't need great musicians.
Wszystko, co może spowalniać wzrost Kościoła, powinno być oceniane w oparciu o Pismo.
Anything that could potentially slow down the multiplication of the church needs to be evaluated against Scripture.
Proste rzeczy się pomnażają, skomplikowane rzeczy się psują.
Simple things reproduce. Complex things break down.
Im bardziej coś jest skomplikowane, tym bardziej jest prawdopodobne, że przeminie.
The more complex it is, the less likely it will pass on and be reproduced.
Im łatwiej się coś reprodukuje, tym jest to lepsze.
The more you simplify it, the better it is. Now, simple is not the same as simplistic.
Proste to nie to samo, co prostackie.
Just because it's simple doesn't mean it's not profound.
To, że coś jest proste, nie oznacza, że nie jest to głębokie.
Some of the most profound things in life are simple.
Jedne z najgłębszych rzeczy w życiu są proste.
These traditions turned barriers were formed with good intentions.
Tradycje, które stały się barierami, zostały stworzone z dobrych intencji.
Christians desire to do things well for God.
Chrześcijanie chcieli zrobić dla Boga porządne rzeczy.
But as Jesus pointed out in the parable of the growing seed, the kingdom is meant to grow all by itself.
Ale jak wskazał Jezus w przypowieści o ziarnie, królestwo ma rosnąć samo.
It's organic.
Ono jest organiczne.
It's supposed to be a natural process.
To powinien być proces naturalny.
If you make a little test, don't try this at home.
Gdybyś zrobił mały test, nie próbuj tego w domu.
You take two elephants, lock them into a room, and wait three years.
Gdybyś umieścił w pokoju dwa słonie i poczekał dwa lata, to wyszłyby trzy słonie.
Out come three elephants.
Jeżeli wziąłbyś dwa króliki i zamknął je w pokoju i poczekał dwa lata, to statystyka mówi, że miałbyś ich czterysta siedemdziesiąt sześć milionów.
If you take two rabbits and lock them into a room and uh, wait three years and then try to open the door, the statistics, they tell us, it's four hundred seventy-six million,
I to oczywiście nie ma nic wspólnego z pracą misyjną na świecie, nieprawdaż?
which has, of course, absolutely nothing to do with the issue of world mission, doesn't it?
Wyobraź sobie taki króliczy ruch pomnożenia, który nie spotyka się w świętych norach i sanktuariach,
I mean, imagine a rabbit multiplication movement that is viral, that is going out there, that is not meeting in holy
Huddles and, and, and sanctuaries.
Ale Bóg czyni świętym to miejsce, na którym się porusza.
But God makes the place holy where he moves into.
A On porusza się w bałaganie, On przyszedł do mojego i do twojego życia.
And he moves into the mess. He moves into my life, into your life.
On porusza się w domach, na polach i na basenach.
He moves into homes. He moves into brothels and swimming pools and into buses and taxis, wherever people are.
On wchodzi do autobusów i taksówek. Wszędzie tam, gdzie są ludzie. Tam można spotkać Jezusa i tam można spotkać Kościół.
That's where Jesus is to be found, and that's where his church is to be found.
Właśnie ta zdolność do zmiany miejsca spowodowała, że niektórzy określają ten nowy ruch mianem płynnego Kościoła.
It's this ability to flow all over the place that has led some to refer to the emerging movement as Liquid Church.